Trying to hold banana. Last time they had two people aggressively pushed out. This time it's Forrest. He gets the first kill there on Cajun. Gotta be careful, and it will go down to Device. That's actually an excellent headshot.
100%.
Flash out. Device, he should know. He sees Alu as well. He wants to see if there's another one he could kill. He spots both of them. He gets, oh my god, Device! That is insane! Takes down Alu and Friberg.
Wow. This round, it's a quad kill for all of.
Następne miejsce w top 3 naszego rankingu zajmuje najlepszy młody talent duńskiej sceny, który zawsze walczy do końca o swoje. O kogo chodzi? Oczywiście chodzi mi o Device'a. Niesamowicie barwna postać na scenie Counter Strike Global Offensive. Swoją grą potrafił każdego wywołać zachwyt. Obecną drużyną, w której gra Nikolaj, to TSM. Nie jest żadną niespodzianką, że Device tą drużynę kieruje na każdym kroku. Praktycznie ciągle, gdy oglądamy mecze TSM, to właśnie Device jest na szczycie tabeli. Bez wątpienia przez cały ten rok zrobił kolosalne postępy w stosunku do roku poprzedniego. Teoretycznie pozycja, jaka jest wyznaczona dla Device'a, to AWP, chociaż my i tak doskonale wiemy, że on woli posługiwać się karabinami typu M4 lub AK-47. To właśnie z tymi brońmi najbardziej Nikolaj potrafi zdziałać cuda, co nie zmienia faktu, że z AWP też potrafił ukąsić niejednego przeciwnika. KD ratio w tym roku u niego wyniosło zabójcze 1.24. Nie zdziwił nas fakt, że Device oczywiście ma najlepsze ratio z drużyny. Jego udanymi występami w tym roku były: pierwsze miejsce PGL Championship Series Kick-Off Season, pierwsze miejsce Fragbite Masters Sezon 4, pierwsze miejsce Faceit 2015 Stage 2, drugie miejsce Intel Extreme Masters Sezon 10 Gamescom, pierwsze miejsce Game Show CSGO League Sezon 2, trzecie, czwarte miejsce S1 Kolonia 2015 oraz drugie miejsce SLSA Dubai Pro League.